Wycena kryptowaluty zależy tylko od hype'u. Zmień moje zdanie. No tutaj raczej nie będę próbował zmienić Twojego zdania, ponieważ zwłaszcza jeżeli chodzi o krótki termin, hype ma tutaj bardzo, bardzo duże znaczenie. Oczywiście wyceny kreuje popyt oraz podaż, to jednak na popyt wpływa jak najbardziej hype. To jednak oprócz hype'u wpływają też inne rzeczy. Tutaj jednak, jeżeli przerzucimy się na długi termin, moim zdaniem hype już ma znaczenie dużo, dużo mniejsze. W przypadku Bitcoina obserwujemy coraz to większą adopcję, widzimy E T F-a, widzimy firmy, które zaczynają skupować Bitcoina i tworzą coś, co nazywa się Bitcoin Strategy. Widzimy państwa, które wprowadzają Bitcoina jako środek płatniczy. Widzimy już jeden stan w Stanach Zjednoczonych, który także w swoje rezerwy wrzuca Bitcoina, więc to jest hype? Czy to jest rozpoczęcie nowego trendu, znalezienie kolejnych zastosowań dla aktywa? No, moim zdaniem w krótkim terminie hype jak najbardziej, w długim terminie adopcja i użyteczność. Jesteś początkujący na rynku kryptowalut i wciąż nie wiesz, jak najlepiej zacząć? Koniecznie obejrzyj ten praktyczny poradnik, który poprowadzi Ciebie krok po kroku, dzięki czemu dużo szybciej zaczniesz skutecznie działać. Zanim jednak to, koniecznie subskrybuj, aby nie przegapić kolejnych tutoriali i stawać się coraz lepszym. Dzięki wielkie, trzymaj się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!